Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na recenzję naprawdę ciekawej myszki. Jest to Marvo Scorpion G dziewięćset osiemdziesiąt. Myszka o nietypowych kształtach, nietypowych ledach. Całkiem ciekawa i całkiem udana konstrukcja, ale o wszystkim dowiecie się z dzisiejszej obszernej recenzji. Ceny akcesoriów Marvo macie w linku w opisie filmu, więc zainteresowanych zapraszam do sprawdzenia, a tymczasem zaczynam recenzję. Zapraszam. Przed nami naprawdę ciekawa myszka od Marvo. Zapowiadałem Wam ją wcześniej. Jest to model G dziewięćset osiemdziesiąt. Myszka wyposażona w dość przyzwoity sensor, czyli jest to Pixart trzydzieści trzy dwadzieścia pięć. Próbkowanie mamy tutaj na poziomie tysiąca herców, metr osiemdziesiąt przewodu, podświetlenie U S B, dwadzieścia milionów klików na przyciskach głównych, sześć przycisków i maksymalne D P I to sześć tysięcy. Jest też software i dzisiaj go sobie oczywiście zobaczycie. No i tutaj myszka jest na podkładce również Marvo, podświetlana podkładka M G zero dziesięć. Jakby co wrzucam Wam też w opis filmu. Myszka jest ciekawa, ma dość taki futurystyczny kształt. Też ciekawą rolkę, ponieważ rolka jest zrobiona z dwóch kawałków metalu jakby szczepionych i mamy po środku kawałek gumy, który stopuje nasz palec. Rolka kręci się, powiem Wam tak sobie, ponieważ tak jakby z ząbkowaniem, ale troszeczkę tutaj jakby czuć luzę, jak się kręci. Działa też oczywiście jako przycisk. Od spodu jest naprawdę fajnie, ponieważ mamy metalowy cały spód. Naprawdę duże ślizgacze tutaj na takich bokach myszki i dwa duże z przodu, dwa małe z tyłu. Tak więc jest tego sporo. Mamy też tutaj przełącznik profili oraz tutaj umieszczony przycisk do przełączania D P I. D P I można też zmieniać jakby co programowo. Jest do tego software, więc nie ma z tym problemu. Kabelek wychodzi, jak widzicie tutaj, jest on w oplocie i kabel jest dość elastyczny. Mamy tutaj logo Scorpion i model myszki na prawym przycisku. Prawy przycisk, zauważcie, że jest mniejszy niż lewy, za to bardziej wystaje. Oba przyciski są delikatnie wyprofilowane. No i z tyłu jest logo Marvo. Mamy tutaj też takie elementy LEDowe oraz bardzo ciekawy typ podświetlenia. Mamy tutaj takie rurki z jakimś po prostu żelem, co daje nam bardzo ciekawy efekt wizualny. Naprawdę wygląda to super. We wnętrzu też tutaj metalowe elementy mamy, takie jakby żeberka. Mamy też przyciski boczne, które są tutaj. Ten z przodu wydaje taki charakterystyczny klik, a ten z tyłu jest cichszy. Natomiast przyciski główne działają tak. Jest to taki półtwardy klik Niezbyt duży skok, za to dość zdecydowany. Jeśli chodzi o jakość materiałów, no to jest tutaj naprawdę dobrze, ponieważ mamy dobrej jakości tworzywa i elementy metalowe. Mamy też tutaj taką sporą półeczkę na nasz kciuk. No i chwyt tej myszki jest naprawdę wygodny. Jeśli chodzi o te ślizgacze, no to sprawdzają się bardzo dobrze. Myszka pomimo tego, że jest ciężka, no to przemieszcza się może nie z takim oporem jak mniejsze i lżejsze myszki, ale całkiem nieźle. I z tyłu mamy ciekawy element, jest to takie pokrętło, które powoduje, że to nam się tutaj rozsuwa lub zsuwa, czyli myszka po prostu robi się dłuższa. Zmienia się punkt podparcia naszej dłoni. Możemy to wykręcić naprawdę mocno. Zobaczcie, w tej chwili mamy aż sześć tych znaczników widocznych i prawie całą skalę. No i wtedy ta myszka zdecydowanie staje się zupełnie inna, jeśli chodzi o chwyt, ponieważ mamy to podparcie już w dużo dalszym miejscu i teraz sobie to zakręcam. No i z sześciu znaczników zostały nam cztery. No i teraz odczucie tutaj <laughs> powiem Wam, że się zmieniło maksymalnie przy mojej wielkości dłoni. To po prostu moja dłoń dotyka podkładki i jeździ jakby na tej myszce razem z tą myszką po podkładce, a jak miałem to wysunięte, to wtedy moja dłoń opierała się jeszcze na podkładce. Więc weźcie pod uwagę, że myszka jest mega szeroka, a jej długość możemy sobie wyregulować w dość szybki sposób. No tak więc jeśli chodzi o sam design, można tutaj wyczuć jakieś zapożyczenia z chociażby myszek Mad Catz ze słynnych ratów. Natomiast jakby nie było, jest to zupełnie inna konstrukcja i w tej cenie, jeśli chodzi o jakość wykonania i o ten futurystyczny kształt plus regulację, no to jest to naprawdę ciekawa rzecz. I teraz zobaczcie, jeśli chodzi o wymiary tej myszki. W tej chwili jest maksymalnie skrócona. No, szerokość jest spora, bo jest to jakieś dziewięćdziesiąt milimetrów tutaj, tak jak dobrze patrzę. Natomiast do prawego klawisza w tej chwili to jest sto trzydzieści milimetrów. Teraz ją jeszcze rozreguluję, zobaczycie, jak ona sobie urośnie. Zobaczcie, teraz jest rozregulowana i nam urosło tutaj do około stu czterdziestu milimetrów, więc ponad centymetr w tył poszła ta podpórka. No i zmienia to naprawdę dużo, jeśli chodzi o chwyt tej myszki. Ok, myszka przed nami, bierzmy się za testy. No powiem Wam, że jest naprawdę ciężka. Tak samo przemieszczanie po podkładce nawet śliskiej, no tutaj wymaga użycia pewnej siły, więc trzeba się po prostu przyzwyczaić, to jest pewne. No i zobaczcie, mamy software. Mamy software, gdzie mamy pokazane wszystkie przyciski, możemy nadać oczywiście różne funkcje. Możemy przestawić się na tryb Game Mode, jest też edytor makr.
gdzie możemy sobie programować kilka profili, parametry myszki, czyli czułość, prędkość scrolla i prędkość double clicku oraz bardzo ważne, czyli ustawienia D P I. Najwyższe też sobie sprawdzimy, ale zostawimy do testów trzy skoki, to będzie wystarczające, tysiąc, trzy tysiące i dziesięć tysięcy. O, widzicie, że przycisk na dole działa. Mamy tysiaka, podkładka miękka, sprawdzamy. No jest ok. trzy tysiące, podkładka miękka, interpolacji brak. No i dziesięć tysięcy podejrzewam, że będzie. No tak, jest interpolacja. Na pięciu interpolacji jeszcze nie ma. Przejdziemy na sześć i pół i na sześć i pół jest, czyli tak od około sześciu tysięcy się ta interpolacja po prostu rozpoczyna. Mamy też zakładkę Polling Rate do tysiąca herców próbkowanie oraz Lightning. To pokażę Wam za chwilkę. Oczywiście jeśli chcecie, możecie sobie to przełączanie D P I ustawić tutaj, będzie łatwiej. Dobrze, tysiąc na podkładce twardej, interpolacji brak, trzy tysiące brak, no i dziesięć tysięcy ponownie interpolacja się pojawia. Wracamy na niższe i sprawdzamy precyzję na podkładce twardej, czyli szybsze ruchy. Powiem Wam, że występuje leciutki angle snapping, leciutkie spłaszczenia tego ruchu, więc no, z twardymi powierzchniami ten sensor się chyba nie za bardzo lubi. Zobaczmy, trzy tysiące już będzie szybciej. Jest w miarę poprawnie, ale jakoś do końca tego ruchu nie czuję. Podejrzewam, że będzie lepiej na podkładce miękkiej i na tysiącu jest już duży spadek precyzji. Jakichś wielkich anomalii może nie ma. Wielki angle snapping też się nie robi, no ale czuć, że nie jest tutaj tak precyzyjnie, jak być powinno. Widzieliście, że zmiana D P I spowodowała tutaj zmianę koloru tego podświetlenia, czyli ten płyn nam tutaj na inne kolory świeci, więc bardzo ładnie to wizualnie wygląda, naprawdę fajnie. I zaczynamy na podkładce miękkiej od tysiaczka. Uwaga, ruch wolniejszy, precyzyjniejszy, mniejsze tutaj się jakieś wkradają drobne błędy, naprawdę jest ok. Więc na podkładkach miękkich ta myszka śmiga ładnie. trzy tysiące, troszeczkę szybszy ruch, ale nadal w pełni kontrolowalny do ogarnięcia. Szybkie ruchy tutaj nic złego nie powodują, więc jest dobrze. No i dziesięć tysięcy interpolacja, która też tutaj się objawia niestety spadkiem precyzji. Jakiejś tragedii może nie ma, ale widać, że jest gorzej. I teraz pytanie, ile ta ciężka mycha waży?
sto pięćdziesiąt gramów. Zdecydowanie najcięższa myszka ostatnich czasów. Naprawdę bardzo ciężka. Zaraz jeszcze sprawdzimy sobie L O D, natomiast zobaczcie sobie te efekty. Lightning. Oczywiście element świetlny to są te tutaj kropeczki. W tej chwili jest Colorful Streaming. Można wybrać góra, dół, kierunek i zmienić sobie prędkość. No i działa to od razu. Widzicie, całkiem ładny efekt. Steady. Wybieramy kolor, na przykład zieleń w tej chwili domyślna. Wybierzemy sobie może, o, na przykład taki żółty i od razu nam wskakuje efekt. Wygląda to całkiem fajnie. Jasność możemy ustawić. Breathing. W tej chwili w wykonaniu tutaj kilku kolorów można to sobie oczywiście przestawić, żeby nam oddychało na jeden jak chcemy. Tail, czyli taki efekt, też całkiem przyjemny. Neon. Zobaczcie, to jest takie płynne przechodzenie przez siebie kolorów, też ładny efekt. Colorful Steady, czyli po prostu wybieramy sobie strefę i nadajemy kolor. Mamy sześć kwadracików, ponieważ sześć jest stref. I tak to sobie możemy też tutaj, e, pozmieniać. Flicker, czyli przeplatanie się takie dyskotekowe pomiędzy dwoma wybranymi kolorami. Oczywiście możemy sobie tutaj zrobić, proszę bardzo, mamy policyjną myszkę. <laughs> Response, jak sama nazwa mówi, na nacisk. Czyli naciskamy, a nam się podświetla. Co my tu jeszcze mamy? Streaming. Też mamy tutaj w kolorze zielonym. Góra, dół. Możemy odwrócić sobie kierunki. Następnie jest wave, czyli taka fala R G B. I mamy, co tam jeszcze mamy? None. No kto by chciał wyłączać takie ładne diody? Nie rozumiem tego efektu. Ok, wracamy i jest. No dobra, to mamy już to przerobione. Został nam jeszcze test parametru L O D. Sprawdźmy. Wezmę po dwie płyty, bo sądzę, że nie będzie to L O D tutaj aż takie niskie, ale mam nadzieję, że jednak tutaj będę zaskoczony. Zobaczymy. Sensor jest tak na środku. No powiem Wam, że na dwóch nie działa, więc jest ciekawie, jest ciekawie na pewno. I na jednej płytce działa. Czyli L O D jest tutaj w okolicach pewnie dwóch milimetrów, więc całkiem niskie. I jeszcze wypada sprawdzić na podkładce twardej, gdzie na jednej płytce śmiga. Ciekawe, czy na dwóch nie będzie śmigać. Już patrzymy. Ok, i na dwóch, na dwóch działa skokowo, czyli to L O D jest minimalnie wyższe, ale niewiele wyższe, więc już wiecie, jak jest. Dobrze, czas na sprawdzenie tej myszki w akcji. D P I mam na trzech tysiącach i sprawdzamy.
No powiem Wam, ciężka jest ta myszka, naprawdę trzeba się do tego dość mocno przyzwyczaić. Nie da się nią zrobić takiego <laughs> szybkiego ruchu jak na myszce lżejszej, więc można po prostu próbować wstawić sobie wyższe D P I. Jeśli chodzi o precyzję, to jest ok. Tutaj najbardziej przeszkadza mi osobiście waga myszki. Lubię myszki dociążone, ale czasami bez przesady. Sprawdźmy jeszcze hemlocka. Ok, całkiem przyjemnie. Dobrze, co do precyzji nie mam tutaj większych zarzutów na tych D P I do pięciu, do sześciu tysięcy praktycznie. Zachowuje się ta myszka naprawdę ok. Nie musimy się przejmować, że na przykład nie trafimy w cel czy coś takiego. Jak się przyzwyczaimy do ciężaru, nauczymy się ją przesuwać po podkładce, no to powinno być całkiem ok. I zrobimy jeszcze test trzystu sześćdziesięciu stopni. Ok, przy obracaniu szybkim postaci sensor nie wariuje, tak więc można spokojnie zrobić sobie jakiś obrót. Generalnie jest nieźle. No dobrze, trzeba przyznać, że myszka jest bardzo nietypowa, ale jednocześnie też bardzo interesująca. Jeśli się do niej przyzwyczaimy, do jej kształtu, do jej masy, no to używa się jej naprawdę dobrze. Dla fanów dużych, dociążonych myszek świetna sprawa, do tego fajne R G B, świetny design, po prostu wizualnie ta myszka to jest kosmos. Oczywiście jest to kwestia gustu, osobiście mi się podoba. Co do sensora, no w tej cenie sprawdza się w miarę przyzwoicie, więc tutaj większych zastrzeżeń nie mam. Mamy software i wszystko działa po prostu jak należy. Można podsumować krótko, że jest to dość solidny, udany produkt ze średniej półki. No i na dzisiaj to wszystko. Jeśli ten film Wam się spodobał, oczywiście będzie fajnie, jak zostawicie łapkę w górę. Nie zmuszam, ale możecie. No i będę wdzięczny za zasubskrybowanie mojego kanału. Widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. Pozdrawiam Was, cześć!